Ale przyjrzyjmy się teraz działalności gospodarczej, bo działalność gospodarcza może być e, prowadzona e, na trzy sposoby. Opodatkowanie ryczałtowe, które w przypadku flipowania właściwie się nie spełnia, bo tam nie można nic w koszty wrzucić. Podatek odprowadza się całkowicie od obrotu, więc J D G na ryczałcie odpada. Więc mamy dwie tylko możliwości. Opodatkowanie progresywne albo opodatkowanie liniowe. Progresywne to jest dwanaście procent plus składka zdrowotna, liniowe to jest dziewiętnaście procent plus składka zdrowotna cztery i dziewięć dziesiątych procent. Ja jeszcze chciałbym się tu przyjrzeć, bo ktoś, kto założy działalność gospodarczą i będzie na opodatkowaniu progresywnym, czyli na skali podatkowej i będzie miał dwanaście procent tego opodatkowania podstawowego w pierwszym progu, czyli nie przekroczy stu dwudziestu tysięcy zysku w roku, to ma dwanaście procent, czyli nawet taniej niż osoba fizyczna. Ja nie jestem podatkowcem i nie doradzam podatkowo. Wszystko, co chciałbyś z tego filmu najlepszego wyjąć, to zanieś do swojego doradcy podatkowego i powiedz, Orzechowski coś takiego mówił i czy to jest prawda.